Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już siódmym odcinku z cyklu Let's Play SimCity. Co ja bym chciał dzisiaj zrobić? Na pewno zniszczyć te fabryki tutaj, które są, które dosyć mnie niepokoją. Spoko, no zobaczymy, ile stracimy kasy. Na tym trochę odsunę mikrofon, bo widzę, że za głośno mówiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. Oj, chyba za głośno mam w ogóle dźwięki w grze. Usunięte są. Fajnie jest. Dobra. Tyle już teraz zrobiłem. No to jeżeli już do tego doszło, no to kasujemy też ulicę, która jest niepotrzebna w ogóle nam. Przyspieszmy w ogóle czas. Daj. Kasujemy ulicę. To jest w ogóle nam tu niepotrzebne. Tak samo jak... Oj, oj, oj. Pogniewamy się. Czyli to trzeba będzie usunąć. Tak jest. Usuwamy, usuwamy całość tą tutaj, co tutaj jest. No. Poszło. Pięknie. Czemu nie mam odgłosów burzenia? Ciekawa rzecz. Dobra, tak. I tu. Pięknie. I już żadne, że tak powiem, zanieczyszczenia nie dojdą do naszego miasta. To jest jak najbardziej pozytywne, bo ludzie nie będą chorować na żadne choroby. Jezu, masło maślane. Znowu kolejny raz. No i cóż, na pewno wybudujemy dzisiaj przepompownię wody, bo jak widzicie, trochę kasy nam się uzbiera. Mamy plus 6000, to jest normalnie awesome. Także trzeba to wykorzystać jak najbardziej. Przepompownia 40 tysięcy.
Jak widać, pamiętacie, jak wam się pytałem, czy wiecie, jak zniszczyć zanieczyszczenie, które tutaj nam demoluje cały mój system? To już nam nie jest potrzebne, bo widzieliście, że już nie ma tego zanieczyszczenia. Dobra, wbudujemy tutaj jeszcze uliczkę. Tak. To postaramy się usunąć. Pięknie. I teraz wybudujemy naszą przepompownię. Fuck. No ja chcę tu. Ja chcę tu. Kurde, no. Ech, człowiek chce, a nie może. Fuck, dobra. Inaczej jeszcze. To usuwamy. To też, no. Zaznacz się. Pięknie. Dobra. Budujemy. Zobaczymy, czy damy radę tak tutaj pociągnąć. Jak najbliżej. Ładnie jest, dobra. I teraz tą naszą przepompownię wody, gdyż jeżeli pamiętacie, a jeżeli nie, to wam przypomnę. Już włączam mapę tą odnośnie wód gruntowych. Gdzie ona tutaj była? Tu są to, tu jest to, tu jest to, tu jest to, tu jest to, to, nie, to, to właśnie, to jest to. Niebieskie tła, takie te mocno niebieskie, oznaczają bardzo dużą ilość wody, lecz jest jedno ale. Brązowe oczywiście to zanieczyszczenie, prawda? No i teraz tak, jeżeli chodzi o wodę, jak widać jest skala, białe to jest sucho, mam w ogóle gdzieś tu biały, chyba był, tu jest biały element, to tam w ogóle nie ma wody. Tam przepompownia nie będzie w ogóle pompowała wody, bo nie ma skąd. Jeżeli jest mocno taki niebieski, tak jak tutaj na przykład, właśnie w tych miejscach, to nasza przepompownia działa w 100% jak tylko może, pompuje tą wodę do miasta. Lecz jest jedno ale. Taka woda gruntowa, ona wysycha po pewnym czasie i załóżmy, tutaj postawię pompę, tu postawię pompę, tu, tu, tam, tam, wszędzie gdzie jest niebiesko. No i po jakimś czasie okaże się, że w ogóle nie mamy wody w mieście i nie możemy jakkolwiek jej pompować. I teraz pytanie, czy to jest błąd w grze, jakiś tam podpowiedź, czy cokolwiek, nie wiem, mnie to nie obchodzi, ja to wykorzystuję po prostu. Jak wybudujemy oczyszczanie ścieków. Oczyszczanie ścieków jest zamiast, już wam teraz mówię, zamiast, jak to się nazywa, rura odpływów ścieków. To wtedy wokół oczyszczania ścieków robi się takie minecraftowe mini źródełko, gdzie to woda nigdy nie wysycha. Dlatego warto, bardzo warto i opłaca się wybudować pompownię wody właśnie koło oczyszczalni ścieków. Także ja ją tu buduję. Ona sobie już tutaj działa i mogę już spokojnie, bezproblemowo usunąć tą tutaj oto wieżę ciśnieniową. Dobra, gdzie tu mamy to? A, muszę włączyć mapę i usuwamy. Zrobię to.
Jeps, poszło. Bardzo pięknie. Teraz tylko zaznaczymy tutaj, że ma być budynki też mieszkalne. No i to miasto powoli zaczyna nam tu się rozwijać. Na razie mamy tylko <laughs> 2-3 wieżowce, to nie jest jakiś pogrom wielki. No ale też nie jest źle. Dobra, dajmy te rury. Bo jeżeli mamy kacze rury. Aktualizacja jakaś, kurde. Ktoś pewnie dołączył do gry, zaraz to sprawdzimy. I <laughs> się okaże, czy to jest to, o czym ja myślę. No skoro taka niespodzianka, szczerze, bo tego nie chciałem wam dzisiaj pokazywać. No ale dobra, skoro już tutaj sama gra narzuca, why not? To jest moje miasto, to ja wiem. Odejdźmy od niego. I tak, no tak, tam się nasz wybudował ostatnio wspomniany Dudusiek, którego dzisiaj znowu serdecznie pozdrawiamy, tak jak innych graczy naszej Złotej Krainy. No i przejdźmy, po prostu nie będę chodził, po prostu jeden kiedyś odcinek taki króciutki poświęcę na podróżowanie po tych miastach naszych graczy i pokazywaniu wam, jak oni się rozwijają, bo to, co ja tworzę, niekoniecznie jest dobre. Nie, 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 nie bierzcie to jako poradnika czy czegokolwiek, bo no samemu się, znaczy ja sam zdarzam się nacinać na własnych błędach, gdzie to, no niestety, ale dosyć dużo tracę pieniędzy. Jak i też czasami prowadzi to wszystko do bankructwa, a to jest tylko kwestia przypadku, a więc... Dobra, co ja chciałem teraz tutaj zrobić? Gadałem o oczyszczalni ścieków. Aha, właśnie, dobrze, o tej... Aj, kurczę. O, dalej, jak to się nazywa? To się nazywa kiwon. Kiwony będziemy budować. Nie mylić z gibonami. Kiwony się przydadzą na pewno. Dużo nie zabierają kasy, ale za to bardzo dużo pompują życiodajnego, wręcz bym powiedział, oleju, który sprzedajemy za grube, grube pieniądze. No i im więcej mamy tego oleju dostarczonego, tym szybciej sprzedajemy to wszystko. To jest chyba logiczne, tego nie muszę tłumaczyć nikomu. Spoko. Nasza rafineria jest... Rafineria to jest? Dobrze mówię? Szyb naftowy. Przepraszam, rafineria to jest tam, gdzie przerabia się olej na już paliwo. Fuck. Nie da się. Tu się da? Mam nadzieję, że tak. Zbyt blisko skrzyżowania. A więc zrobimy taki myk zrobię. A widzisz, czyli zagiąłem cię, komputerze. Nie jesteś taki cwany, jak się by wydawało. Tu usuniemy to, to, to i w sumie to. Bo ten gibon jest przy tej drodze, a nie przy tej. Także nie trzeba mieć Tej ulicy tam, tej drogi, ulicy, whatever. Na jedno wszystko wychodzi. Kurczę, jak pójdę tak, to będzie źle. No znowu mnie prowadzi po prostej linii. Fuck. Teraz jest idealnie, dobrze i mam miejsce na budowanie kolejnych osiedli lub czego tam sobie dusza zapragnie. Damy też tak. Zapytać się pewnie, dlaczego w siatkę buduję. Bo na pewno będą takie pytania. Albo dlatego, że kurczę, no w siatkę już sam mam doświadczenie z tego, że w siatkę się najlepiej buduje. I tego mi nikt nie powie, nikt mi tego nie weprze, ponieważ przeszedłem przez to sam i wiem, że jeżeli się buduje tak zwyczajnie, czyli jak bądź, czy już wam pokazuję dokładnie, żeby nie było, że co to gadasz bzdury. Jak bądź dla mnie to jest przykładowo, biorę ulicę, biorę to i jak bądź to jest dla mnie coś takiego, takie coś. No i pytanie tylko, po co coś takiego mam budować, skoro przy tym mogę mieć problemy i to wielkie problemy z budowaniem wielkich wieżowców. Siatka jednak mimowolnie, skoro mamy tą niby swobodę, ale siatka jest gorsza, znaczy jest najlepszym sposobem, przepraszam, najlepszym sposobem na budowanie miasta. Kurczę, no dzisiaj się plątam jak głupi. Dosłownie. Dobra, to tą ulicę zakręcimy sobie jeszcze, tak. Ona pójdzie tędy tu. Ej, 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 tutaj, co to tutaj się tutaj wybudowało? Dobra. Ej, ale ja tego nie mogę zburzyć, to jest najśmieszniejsze. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Okej. Już tutaj mamy jakoś rozplanowane te miejsca. Tu damy też jeszcze ulicę tak. What? Czemu taki zarys się zrobił? Tu jest aż tak wysoko? Za mało kasy. Dobra, musimy poczekać trochę na kasę. No ale jak widać, jakoś już to miasto wygląda. To nie jest oczywiście, <laughs> kurczę, Nowy Jork, jak tamte oto wieżowce, widzicie? Ale jest fajnie. Pokazać wam fajne rozwiązanie na przykład mało miejsca. A, no widzicie, już wiem, dlaczego tak mało kasy mam. Ale najpierw wam pokażę. Fajne kto mi tutaj coś przysyła? Co to jest to fioletowe, co? Co to jest to fioletowe? To nie zner... To są autobusy. Autobusy do mnie dojeżdżają z miasta Pogo City. I tak oto można się dowiedzieć właśnie czegoś nowego o swoim mieście. Dobra, odwiedź. I wam pokażę coś fajnego. Coś, co we mnie, no, że tak powiem, wywarło pewne zdziwienie. Jednakże to było dobre zdziwienie, pozytywne.
Gdyż coś takiego chciałem wybudować zawsze w SimCity 4. Niestety nie miałem do tego możliwości, gdyż nie można było budować mostów nad różnymi kanionami. A to jest tutaj dostępne, to jest dosłownie boskie. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi dokładnie. Tu nie sugerujcie się, co on tutaj wybudował, to jest pogrom to, co ten facet tu robi. Metal globalny, ja pierdzielę. I nie patrzcie też na jego kasę. O dobra, patrzcie, to jest piękne. Taki most nad... No kurczę. No nawet nie potrafię wyrazić tego w słowach. To jest coś super. Tak samo podoba mi się, jak jest zbyt stromy szczyt. Na przykład tu jest taki przypadek. To spójrzcie, gra wspomaga nas pewnym takim filarem i mościkami. To jest dosłownie boskie. Tego nie było w SimCity 4, a naprawdę, jeżeli coś takiego by było, to by wzbogaciło maksymalnie rozgrywkę. Niech zgadnę. Jeszcze nie czytałem, co to jest. Fabryka procesorów. No a jak inaczej mogło być? Ja też zamierzam pójść w fabrykę procesorów, bo to jest chyba najbardziej opłacalne. A tymczasem wróćmy do miasta naszego poprzedniego, gdyż chciałem wam tylko pokazać właściwie te mosty nad różnymi rzeczami. To jest fajne. O, już szpital ma nawet, no. Miodzie, miodzie. Powróćmy. To jest ryzykowne takie granie, przynajmniej ja tak twierdzę. Jeżeli nie, to możesz odpisać mi Sekajna pod filmikiem w wiadomości, ponieważ myślę, że nie zawsze schodzi ten towar. Na przykład ja u siebie na tym drugim świecie mam taki przypadek, że mam pełno procesorów, znaczy właśnie nie procesorów, mam pełno, już wam mówię, jak to się nazywa, bo kurczę, ciągle mi wylatują nazwy. To jest centrum recyklingu. Mam dwa centrum recyklingu, mam fabryki, mam kurczę miasta. Przyszedł dinozaur, wpierdzielił wszystko, widzieliście zresztą to w poprzednim odcinku. Przy czym zniszczył dwie centrale recyklingu. No i teraz nie chce mi zbierać śmieci i przetwarzać je na plastik. I teraz pytanie do was, co mam zrobić? <laughs> Bo nie wiem. Okej, dobra. Myślę, że to centrum recyklingu by się przydało tutaj. I nawet coś czuję, że ono powstanie tutaj. Tylko przyspieszymy czas sobie, żeby ten czas leciał, leciał dużo, dużo, dużo szybciej. Oj, trochę krzywa ta droga, ale dobra. Nie widzicie tego. Spoko. Kurde, tak dzisiaj gadam jak głupi dosłownie. Czy to nie jest fajne tak sobie przybliżyć kamerę na maksa i sobie popatrzeć, jak to wszystko wygląda? To jest boskie. No nie powiecie mi, że nie. Tu wieżowce, takie śmigające światła. I nie mówię tutaj o światłach drogowych.
Co tu się dzieje? Gdzie jest protest? Bo słyszałem, jak krzyczą ludzie. Tutaj. Czego chcecie? Czego oczekujecie, moi mili? Zbyt wiele zarazków. Okej. <laughs> Spoko, zbyt wiele zarazków, ale co ja przez to mam rozumieć? Nie wiem, co mam zrobić z tym. Jeżeli wiecie, piszcie w komentarzu oczywiście, bo to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, żeby się wspierać. Wy też możecie pisać swoje pytania odnośnie SimCity, ja z chęcią wiecie, że odpisuję. Wow, już 22 tysiące, widzicie, jak to szybko idzie? To już jest full, czy nie? O Jezu, kurde. Tutaj co jest? Tutaj jest ładnie, schodzi wszystko pięknie, fajnie. Spoko, tylko potrzebuję dosyć, dosyć więcej kasy, więc przejdźmy do ekranu budżetowego. Spłaćmy to wszystko, akceptuj. Teraz 22 tysiące zarobku muszę jeszcze mieć. No dalej, szybciej, przecież to jest tylko jedna godzina, a nie dzień. Jak widać, ciągle sprzedaję olej surowy za 4,5 tysiąca i widzę, że dosyć dużo tego schodzi, nawet transakcje miesięczne 16 tysięcy. Ale to miesięczne, nie dzienne, kurde. <laughs> No trochę to zajmuje, dobra. Akceptuj, spłata i teraz tak, obligacja pierwsza na 100 tysięcy poszła i obligacja druga na 25 poszła. Czyli mamy 133 tysiące. No i <laughs> widać, że zysk też jest duży, więc nie ma co narzekać. Weźmiemy centrum recyklingu, oczywiście. Go postawimy tutaj w ten oto sposób. I teraz w centrum recyklingu będziemy stawiać na tak. Linia odzysku stopu. Jak najbardziej. Musimy mieć linię odzysku stopu. No fuck, już nie mam kasy. Dobra, niech tutaj to wszystko działa mi to pięknie. Śmieci, śmieci. Wszędzie widzę śmieci. Więcej śmieciarek. Fuck. Wiecie co? No i źle zrobiłem. Bardzo źle zrobiłem. Zamiast 25 tysięcy mogłem wziąć około 50 lub nawet drugiej setki. Myślę, że nie byśmy dużo tego budżetu naszego nie zadłużyli, a byłoby o wiele, wiele lepiej. Kurczę, no, taki fail. Spoko, 15 tysięcy mamy, a ile tam wzięliśmy? 25, prawda? Czyli trzeba orientować się, szybko to spłacać, 27 do spłacenia. Czyli w sumie 2 dni, czyli musimy poczekać znowu, żeby to wszystko spłacić. Co tutaj aparat nam robi? Czyli Chciałam iść na wyścig ciężarowych zbuduj centrum wystawnicze. Oczywiście centrum wystawnicze będzie na bank. Tylko kiedy? I don't know, ale będzie. Spoko. Wszystko się rozwija jak najbardziej dobrze. Lecz szkoda, że tak trochę powoli. Zbyt powoli się wszystko rozwija. Tutaj port później trzepniemy jakiś, obojętnie już jaki. Dobra, 22. A ile musimy mieć? 27 tysięcy, milordzie. Spokojnie. 26, a teraz 27 nadal. Fuck. Daj jeszcze jedna godzinka i będzie spłata. Będzie kolejna pożyczka. O kurczę, nos mi się zatyka. Znowu katar czy coś. Ja pierniczę. Albo uraz po tym wypadku moim, o którym wam wspominałem. Co jest bardzo, bardzo prawdopodobne. I no cóż, na to już nic nie poradzę, ja jako ja. O kurde, jeszcze to. No fajnie, fajnie, fajnie. Akceptuj, spłaciliśmy obligację. Bierzemy drugą. Na ile? 111. No to oczywiście setka kolejna weźmiemy. Teraz tak. Bierzemy centrum recyklingu pod obiekt. Mamy tak, plastik to. Damy plastik znowu i damy z metalu nie. Od stopu. Okej, fajnie. Damy teraz ciężaróweczki, bo coś musi jeździć i to zbierać, prawda? I damy jeszcze... O Jezu, dobra, mam nadzieję, że tutaj dwa zmieszczę. Nie, nie zmieszczę, fuck. Ale tu za to zmieszczę. Raz, dwa, trzy. Patrzę cały czas też na cenę, żebym nie zrobił tak, że pododawam wszystko i na końcu będę <laughs> zarabiał plus 100 miesięcznie. Bo to by mnie raczej nie cieszyło zbytnio. Spoko, jest centrum recyklingu? Jest. Dobrze. Teraz tutaj do śmieciarek trzeba dać im jeszcze dodatkowe wozy. Damy też spalarnię śmieci. I śmieciarki nasze piękne. Raz. Znaczy piękne czy piękne to ja nie wiem, bo nie siedzę w nich. Kasy nie ma, brak. Fuck, widzicie jak szybko 100 tysięcy się rozeszło? Fakt faktem centrum recyklingu mamy już rozbudowane maksa. Co? Brak materiału wytwórcze, produkcja zatrzymana. No sweet. A ja jeszcze muszę wybudować elektrownię wiatrową jedną. Znaczy elektrownię, wiatrak właściwie. Ty, ile? 10? 5. To dawaj, dawaj. Poszła. Będzie kręcił. Miejmy nadzieję, że ta dostawa prądu będzie dobra.
Albo jeszcze jedną nawet, bo mamy kolejnego piątaka. Tu, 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 tu. Damy tu. I oczywiście co? No zapomniałem o najważniejszym. Szyld firmy. Ładnie jest. Tutaj, dobra, to później się zrobi oczyszczalni. No i cóż, dzisiaj się zajęliśmy początkiem właściwie naszej działalności, którą chcę zrobić, bo chcę produkować procesory tak samo jak pan Sekai, który ma zajebiście wielkie miasto. No i cóż, no i tyle tylko mam do powiedzenia, bo centrum recyklingu to jest dopiero początek. No, a jak chcecie więcej wiedzieć na temat centrum recyklingu, innych typu rzeczy, co dalej trzeba robić, oglądajcie dalej mój kanał. I ponieważ ja się <laughs> dzisiaj z wami już żegnam, 20 minut już dobija. No i cóż, jeżeli się spodobało, daj łapkę w górę. No i oceń, raczej oceń, no skomentuj filmik. Jestem Marcin. No i żegnam się z wami serdecznie. Siema, narapa, cześć!